Webhooki na Rabbicie?
No, webhooki na Rabbicie, no przecież jakby. Że co?
Nie jestem programistą, więc techniczny slang tylko mnie dezorientuje. Pewnie Rabbit to jest coś oczywistego dla niego, ale nie dla mnie. Potrzebuję prostego wyjaśnienia, jak to, o czym mówi Team Lead, przełoży się na wyniki naszej kampanii. Spróbujmy raz jeszcze. Może teraz mu się uda.
W skrócie chodzi o to, żeby nasz system automatycznie w momencie, kiedy tylko się zadzieje jakaś zmiana, wysyłał do Twojego narzędzia informacje o klientach, dzięki czemu te dostosowania kampanii reklamowych będziecie mogli robić praktycznie w czasie rzeczywistym.
O, świetnie. Dokładnie o to nam chodziło. Cieszę się, że to zrobiliście.
Musisz aż tyle pytać? To jest banalne zadanie. Zaczniesz, to będziesz wiedział, o co chodzi.
Jestem tu nowy, a Team Lead rozmawia ze mną tak, jakbyśmy pracowali razem od kilku lat. Może czegoś nie wiem i może to jest bez sensu, ale krzyczenie na mnie nic nie pomoże. Takie podejście sprawia, że czuję się zagubiony i boję się w ogóle dalej pytać, żeby nie wyjść na idiotę. Zobaczmy, czy Team Lead mógłby podejść do tego tematu jakoś inaczej.
Okej, no tak, bo ty jesteś nowy w teamie. Dobra, to pozwól, że ci pokażę. Zobacz. Tutaj masz dokumentację do tego poprzedniego procesu, tak, który robiliśmy.
Okej.
I od tego możesz procesu, a jak będziesz jakiekolwiek pytanie, to po prostu wiesz, śmiało pytaj, ja tu jestem po to, żeby ci pomóc, okej?
Okej, dzięki. No teraz to jest dla mnie jaśniejsze. Na pewno będę wiedział, jak zacząć.